Witam Was w unboxingu albumu DREAMCATCHER Prequel. <clears throat> Jest to ich pierwszy mini album. Tracklista. Po otworzeniu mamy <clears throat> dwie rzeczy. Tutaj jest photobook, a tutaj mamy płytę osobno. Dalej wyjmijmy sobie photocard, abyśmy nie wiedzieli, co tam mamy. Dobra, także przejdźmy już do... Ups, Boże, coś mi tu strzela. Bardzo mi się nie podoba, bo kartki, mam wrażenie, jakby miały zaraz wylecieć. W sensie to tak strzela czasami i czasami i to wygląda tak, jakby miało naprawdę zaraz wylecieć, ale miejmy nadzieję, że tak się nie stanie i kartki długo pobędą na swoim miejscu. Jeśli chodzi o dziewczyny, to DREAMCATCHER są moim żeńskim ubandem i mam w nich akurat <laughs> żeńską up również i jest nią właśnie Sua. I to, jaki dziewczyny mają koncept, to jest naprawdę mega. Za każdym comebackiem teorie, tyle teorii. Ostatni comeback może mieć nawiązanie do pierwszej piosenki i tak dalej. Naprawdę uwielbiam to, że dziewczyny mają taki mroczny koncept. Z jednej strony mroczny, czuć też takiego jakby rock, czy po prostu metal, bo jednak piosenki i to, że słychać instrumenty i to w jaki sposób, to jest naprawdę cudowne. Uwielbiam po prostu koncept DREAMCATCHER.
Before and After, Fly High, Wake Up. Jeśli chodzi o właśnie główną piosenkę Fly High, to gdy wyszedł teledysk i <laughs> gdy ja widziałam, co to w ogóle się stanęło, tutaj nagle jedna członkini łapie pająka do słoika, później nagle coś się dzieje. To jest naprawdę cudowne. Kredyty. I tak wyglądał album. Także zobaczmy, jaką kartę dostaliśmy. Sua. Także moja up i dostałam kartę Sua.